Cześć! Dzisiaj przygotowałam stylizację, która świetnie nada się dla dwóch typów kolorystycznych, a mianowicie dla zgaszonego i chłodnego lata. Mamy tutaj róż, który jest taki pomiędzy odcieniem pastelowym a e, przygaszonym oraz spódnicę, na której jest mnóstwo odcieni różu i fioletu, zarówno jaśniejszych, jak i ciemniejszych. Do tego dobrałam brązową torebkę oraz brązowe kozaki. Róż ten będzie odpowiedni również dla jasnego lata, z tym, że troszkę jaśniejsza musiałaby być ta spódnica. Pamiętaj także, że jest to bardzo jasny odcień różu, dlatego mm, kobiety jasne lato, chłodne lato czy zgaszone lato powinny mieć do tego jasny kolor włosów, ciemny kolor włosów, jak na przykład u Katie Holmes zgaszonego lata, czy też Jessica Biel chłodnego lata, nie będzie pasował do tego różu, ponieważ będzie zbyt ciemny. Jeśli nie wiesz, jakim typem kolorystycznym jesteś, chciałabyś się dowiedzieć, jakie są dla Ciebie odpowiednie kolory, jakich powinnaś unikać, jaki kontrast kolorów jest dla Ciebie odpowiedni, to koniecznie zdecyduj się na analizę kolorystyczną online.